Cześć, z tej strony Psychol w Biznesie. Dzień dobry, witajcie. Słuchajcie, 3 lata Psychola w biznesie. 3 lata, jak to minęło. No i dzisiaj będę chciał się podzielić swoimi przemyśleniami, czyli jak to jest prowadzić firmę przez 3 lata. Startujemy. Jak już pewnie zobaczyłeś na mojej playliście, rok temu nagrywałem coś podobnego, czyli 2 lata Psychola w biznesie. I specjalnie nie włączyłem sobie tamtego podcastu, żeby nie przypominać sobie, co wtedy mówiłem. U góry będziesz miał hiperłącze, ale posłuchaj tego, co po czasie urodziło mi się w głowie. Po pierwsze, dalej uważam, że z firmą jest jak z dzieckiem. Dziecko musi się rozwijać, trzeba się nim opiekować. No i z firmą też tak jest. To po pierwsze. Po drugie, powiem Wam, że chyba trochę mi zeszło ciśnienie. Ale nie ciśnienie typu nie chce mi się robić, ale mniej przejmuję się rzeczami, na które nie mam wpływu. Jeżeli coś się dzieje, okej, dobrze, no trzeba sobie poradzić, znaleźć jakieś rozwiązanie, ale nie ma paniki. Następnie powiem Wam, że ten rok, czyli od drugiego do trzeciego roku, był dla mnie przełomowy. No i można sobie zadać pytanie, dlaczego? Ano to dlatego, że w styczniu trafiłem do książki. Robiłem o tym podcast, byłem w radiu, jestem znanymi osobami w tej książce, ale ta książka otworzyła mi drzwi. Otworzyła mi drzwi, ludzie zaczęli mnie inaczej postrzegać, bardziej jak specjalistę. Stałem się może odrobinę sławny, sławniejszy, może nie tyle sławny fame, co bardziej rozpoznawalny. Więcej osób o mnie usłyszało, co w przypadku prowadzenia firmy, prowadzenia jednoosobowej działalności, bycia trenerem, osobą, która występuje publicznie, przynosi to duży plus, na pewno jakieś przynosi korzyści. To dodatkowo w tym roku udało mi się prowadzić swoje pierwsze zajęcia na uczelni wyższej, co też dało mi takie, poczułem się doceniony po prostu, że dostałem taką szansę. Następnie zauważyłem, że szanse zaczynają się pojawiać, ale z tych szans trzeba umieć korzystać. Także zauważyłem, że ten przedział 2 do 3 emanuje jakimiś takimi ciekawymi wydarzeniami. Tak. Kolejnym takim punktem, przemyśleniem jest, że nie warto inwestować w reklamy na Facebooku czy gdzieś tam w Google'u. Okej, może jak masz sklep internetowy, tak. Ale mi to nie pomogło i zacząłem zupełnie inaczej podchodzić do inwestowania w reklamę. Nie będę Ci zdradzał mojego know-how, zapraszam Cię na szkolenie, ale inaczej do tego podchodzę. Bardziej rozsądnie, 3 razy obejrzę każdą złotówkę, którą mam wydać i dopiero ją wydam. To jest taka tylko drobna sugestia do Ciebie. No, to co by tu jeszcze móc powiedzieć? No, że nie z każdym da się robić interesy, nie z każdym dogadamy się i nie każdy klient jest dla nas, tak jak my nie jesteśmy dla każdego klienta. To też trzeba wiedzieć, że niestety, ale nie z każdym jesteśmy w stanie się porozumieć. Jeszcze kolejnym punktem na mojej liście będzie to, że warto jest mieć cel. Trzeba wiedzieć, co chce się osiągnąć, mniej więcej kiedy i mieć w głowie zaplanowaną drogę. To jest tak jak z nawigacją. Masz zaplanowaną trasę i jedziesz. Ale jeżeli jakiś wypadek się na drodze wydarzy, a nie oszukujmy się, często tak bywa, nawigacja sama robi nam objazd, a my musimy wtedy wiedzieć, którędy pojechać. I tak samo jest z firmą. Jeżeli coś się wywali, tak, no coś nam wyjdzie, jakiś fuck up, trzeba umieć sobie z nim sobie poradzić, ominąć, broń Boże się załamywać czy płakać. Takie płakanie do niczego cię nie doprowadzi, do nerwicy, no i do zmarnowania czasu. A jeżeli chodzi o czas, to powiem ci, że zaskoczę cię, ale warto sobie zrobić chwilę przyjemności, trochę odpoczynku, ale najfajniej zająć swoją głowę czymś, co spowoduje, że nie będziesz myślał. Tak, właśnie taki reset głowy, spacery, nie wiem, granie na konsoli, to na pewno nie zaszkodzi, oczywiście w odpowiednich ilościach. A ba, nawet pobudzi twoje szare komórki, no bo nie będą aż tak przepełnione, a nie ma nic gorszego niż przepełniona, zlękniona głowa, bo ona wtedy nie będzie myślała. Mówię ci to po sobie. Ja zauważyłem, że gdy zacząłem odrobinę spuszczać z tonu, stałem się bardziej wydajny. A jeżeli jestem bardziej wydajny, no to też jestem szczęśliwy. A jeżeli jestem szczęśliwy, no to idzie mi lepiej. I ludzie to widzą. A propos ludzie to widzą, a może i nawet słyszą, no to też zacząłem bardziej iść w te podcasty, w YouTube w tym roku i myślę, że ten rok będzie rokiem YouTube'a u Psychola w biznesie. Staram się regularnie wstawiać podcasty, podcastofilmy i jeżeli jeszcze do tej pory nie subskrybujesz kanału i nie dajesz łapki w górę, no to zachęcam Cię, żebyś dał łapkę w górę, żebyś subskrybował kanał, nawet tam jest taki dzwoneczek, kliknij go, będziesz miał powiadomienia. A taka ostatnia moja refleksja po 3 latach, bo Psychol w Biznesie oficjalnie powstał 14 lutego 2020 roku. Tak, walentynki. I wiecie co, miesiąc później był lockdown, była pandemia, nie było zleceń. Waliło się, srało i waliło i to mnie wzmocniło i dało mi tego powera do działania. I wiem jedno, że gdyby na początku nie było ciężko, tak ciężko jak było do tej pory, to nie umiałbym się cieszyć z tego, co jest teraz i nie miałbym takich przemyśleń. I wiecie co? Byłbym dużo gorszym psycholem w biznesie. Dziękuję Ci za to, że byłeś ze mną w moim podcaście urodzinowym, 3 latka, już chodzę. Ciekawe, co będzie za rok. Jestem gotowy. A Ty? Psychol w biznesie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnym filmie. PS. Dla tych, co zostali do końca podcastu. Jeszcze jedna mądrość, ale taka bardzo ważna ode mnie od serca. Jak założycie firmę i będzie wam się powodziło, będzie szło wam dobrze, albo będzie szło wam źle, bo może być różnie, bądźcie sobą. Cały czas bądźcie sobą. Bądźcie tacy jak zawsze. Nie podnoście głowy do góry, o ja mam firmę, jestem biznesmenem. Nie. Bądźcie zwykłym człowiekiem. A ja jestem Krystian i myślę, że wiele się nie zmieniłem, odkąd posiadam firmę. Także głowa do góry i co? Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej!